<laughs> Sobie to poprzycinam. Witam Was serdecznie. Jeszcze z końcówki samej kursu nauczycielskiego. Przyciągnęłam tu jeszcze dwie dziewczyny, <laughs> żeby poopowiadały, jak na kursie było. Więc przedstawiam Wam Mariolę i Polę, które już są certyfikowanymi nauczycielkami gimnastyki słowiańskiej.
Instruktorkami, tak.
Powiedzcie dziewczyny, jakie wrażenia, czy, czy to było przydatne, co było na tym kursie, jak Wam w ogóle się podobało?
E, to było bardzo dużo wiedzy takiej przydatnej. E, te zajęcia z fizjoterapeutką to jest coś, czego potrzebowałam, żeby zrozumieć, jak działają te ćwiczenia i o co chodzi, co gdzie pracuje.
Mhm.
E, plus ta wartość dodana, ta joga dla kobiet i um, no, ćwiczenia na mięśnie na miednicy, tak? Ta wszystka teoretyczna.
Super, bo ja tak widziałam, że joga trochę gdzieś tam, jak niektóre dziewczyny słyszały, a to tam, a nie będzie <laughs> jakichś innych zajęć, a się okazało, że jednak fajne były te
Mhm, tak. No.
No bo to tam też była wiedza przemycana, tak?
zajęcia.
E, I Paulina tak um, to dobrze, dobrze przekazuje.
Mhm.
Mhm.
Też tak wszystko płynnie szło i mam wrażenie też, że e, ja jako osoba mm, jeszcze z tego młodego pokolenia nie miałam dużej takiej świadomości własnego ciała, właśnie tych mięśni Kegla, mięśni głębokich miednicy i też nie wiedziałam, że to się wykorzystuje w gimnastyce, w sensie, że to jest tak wpływowe na ćwiczenia różne, no nie? Więc to było fajnie w ogóle poznać to od podszewki i myślę, że teraz jak będę ćwiczyć gimnastykę, to będę się na tym bardziej skupiać niż, niż robiłam wcześniej to.
Mhm.
Tak, no więc
Super.
Ale, ale fantastyczne było też to, co mówiłyśmy my sobie między nami, że się każda od siebie czegoś nauczyła i to była taka dawka wiedzy,
yy, nowa świadomość. Tak, no.
Mhm.
spostrzeżenia każdej z nas, która każda ma inne doświadczenia, tak, na coś innego zwraca uwagę, z czymś innym ma problem.
Mhm.
I tak, to było, no, czuję się o wiele pewniej i czuję, że wiem o wiele więcej niż wiedziałam, jak tu przyjechałam. <laughs> Tak.
No tak miało być, to się cieszę. Czyli te zajęcia, które każda z Was, bo każda z dziewczyn musiała przeprowadzić jeden zestaw e, ćwiczeń z gimnastyki.
Mhm.
Ze stresem to się dużym wiązało, ale miałam nadzieję, że to będzie jednak pouczające. Jak to odbieracie?
Mhm. A ogólnie mogę powiedzieć o tym, że ja poszłam na pierwszy ogień i byłam pierwszą osobą, która wykonywała te ćwiczenia, była instruktorem, e, więc całkiem inaczej to wyglądało już później z perspektywy czasu, że jak dziewczyny zaczęły prowadzić jedna po drugiej, to coraz więcej takich kluczowych elementów się klarowało tam e, w głowie i teraz jakbym <laughs> przeprowadziła te ćwiczenia, to wyglądałoby zupełnie inaczej,
Mhm.
Mhm.
nie?
Inaczej.
Tak.
Więc e, to było fajne, że takie szczegóły, o których wcześniej w ogóle nie pomyślałam, E, teraz wiem, jak je zastosować. No, to jest, to jest bardzo taki rozbieżność duża i fajnie, że, że dużo się nauczyłam.
Ale poza naszymi ćwiczeniami tutaj na sali, to jeszcze bardzo rozwijające były nasze rozmowy, nasze kręgi, to poczucie naszej bliskości,
<laughs> Mm.
Mhm.
to jak się nie miałyśmy oporu w ogóle, żeby rozmawiać o wszystkim absolutnie.
Mhm.
I też mogłyśmy się wymieniać doświadczeniami i swoją wiedzą, tak?
Życiowymi. Mhm.
I to było też bardzo rozwijające, bo każda z nas kobiet jest całkiem inna i mogła tak jakby coś podpowiedzieć drugiej, albo przeszły coś podobnego,
Mhm.
Mm.
tak? Coś podpowiedzieć jedna drugiej, e, albo coś czymś się podzielić, tak?
Mhm.
Swoją wiedzą. E, no to właśnie, więc te ćwiczenia tutaj to jedno, tak? Te specjalistki, te Monika i, i Paulina to jedno, ale całe dnie ze sobą, które spędzałyśmy, e, no to jest jeszcze druga strona, nie?
Mhm. Tutaj chyba znaczenie miało, tak, tak czuję trochę to, że ten krąg zawiązałyśmy pierwszego
Mhm.
Tak, tak, na pewno.
dnia i że niezależnie, bo każdy dzień na kursie kończy się kręgiem kobiet i codziennie wieczorem żeśmy się spotykały, ale ten krąg jakby trwał cały czas. Ćwiczyłyśmy w kręgu, siedziałyśmy przy stole w kręgu, wszystkie rozmowy prawie odbywały się w kręgu.
Mm. Tak.
Ja też miałam takie wrażenie, że jest po prostu taka bliskość niezwykła między nami i taka szczerość, że każde najbardziej naprawdę intymne czy trudne tematy dotyczące i naszej cielesności, i seksualności, i wychowywania dzieci, i kontaktów z rodzicami czy dziadkami mogło być w takiej bezpiecznej atmosferze
Mhm. Mhm. Taka naturalność.
Mhm.
przegadane, nie?
Pełne zaufanie.
Ja też miałam takie wrażenie, że na początku w ogóle, um, takie moje spostrzeżenie, że właśnie bałam się tego oceniania i tam z tyłu głowy to miałam na początku i przez, trwało to przez pewien czas, aż do wczoraj.
No to ostatniego dnia.
Ja... Tak, ale w sensie, no ja po prostu mam różne doświadczenia i, i tam gdzieś to było w mojej głowie, ale wczoraj ym, na tym kręgu właśnie ostatnim poczułam właśnie tą jedność, tak bardzo głęboko, nie tak jak wcześniej to czułam. Już byłam utwierdzona w tym, że, że mogę się otwierać, mogę być sobą, nie? I może to trochę późno, ale, <laughs> ale, ale było to piękne doświadczenie na pewno, no.
Każda w swoim czasie.
Tak, cudowne.
Super.
Cieszę się, że tu przyjechałaś.
Tak, zadowolone.
Mm.
O,
Z głową pełną wiedzy.
Mm.
Czy te zajęcia dotyczące gimnastyki słowiańskiej, te tematy gimnastyka w ciąży, czy gimnastyka właśnie z jakimiś problemami w, w układzie ruchu, to jakoś Wam coś dały?
Mhm.
Czujecie, że pójdziecie z, jakoś pewniej ćwi-
oczywiście.
Mhm.
uczyć ludzi?
Tak, tak.
E, aczkolwiek ja musiałam jeszcze zgłębić, bo tam tutaj z tymi ograniczeniami, no to jakby chyba muszę więcej poczytać.
To takie było muśnięcie, ale...
E, tak, ale te wskazówki wszystkie, które tutaj miałyśmy, sobie zapisałam, e, i to było, no myślę, poruszyłyśmy najczęściej spotykane te problemy.
Mhm.
No i to nam pomoże, tak. Dla pewności, tak, bo jakby nie pomyślałam wcześniej, w ogóle nie dałam sobie prawa, że mogę zmodyfikować <laughs> ćwiczenie, żeby komuś było wygodniej, nie?
Mhm.
Byłam przekonana, że trzeba robić tak, koniec, kropka.
Ja tak samo.
A tutaj gdzieś tam próbowałyśmy tak zmodyfikować, żeby było okej, żeby te podobne mięśnie pracowały, ale żeby osz-, no, się to miejsce, czy tam dopasować się do problemów, nie?
Oszczędzić to miejsce. No, pewnie różnie, różnie instruktorki uczą, ale ja tak bym chciała, żeby mogły wszystkie kobiety tę gimnastykę ćwiczyć.
Twórczo. No, to ma sens.
Te, które mają problem z biodrem czy z kolanami również, e, i te, które mają problem z kręgosłupem również, więc myślę, że warto jednak elastycznie trochę podchodzić i dać
<laughs> Mhm.
Mhm.
możliwość jakby wszystkim skorzystania z tego.
Mhm. Ja też uważam, że y, to, co, to, czego się nauczyłyśmy właśnie w związku z dolegliwościami innych osób, jak to wykorzystać w gimnastyce, jak przetransformować te ćwiczenia, y, będzie dopiero jakby użyteczne wtedy, kiedy będziemy prowadzić te zajęcia i wtedy dopiero się nauczymy, jak zmodyfikować, znaczy w, w praktyce, no nie?
Tak, widząc już osobę, która przychodzi, dokładnie.
Że będzie nam łatwiej wszystko zaprezentować.
To, to nam dało taką kreatywność w tym modyfikowaniu, nie?
No.
Mhm.
Tak otworzyło nas.
Otworzyło, nie? No tak właśnie tak
Mm.
Więcej pomysłów przychodzi.
chciałam. No.
Tak, tak.
<laughs> Super. To jeszcze jedna rzecz. Były zajęcia z Moniką, która jest naturoterapeutką i jest e, osobą, która prowadzi mm, ustawienia hellingerowskie.
Mm.
Były zajęcia o rodzie i o żywiołach w nas. I powiedzcie mi, jak ja tu widzę, że to nie były łatwe zajęcia, ale myślę, że rozwojowe.
Tak.
Jak, jak...
To ja mogę powiedzieć o tym, jak było na początku z Moniką, dlatego że nie wzięłam udziału już w lekcji z żywiołach, ponieważ stwierdziłam, że nie jestem na razie na to gotowa i dojrzała. E, ale jeżeli chodzi o ten pierwszy etap właśnie wprowadzenia tych ustawień hellingerowskich, tak, pracy z rodem, e, to ja w ogóle na początku nie, nie byłam przekonana do nich.
To były zajęcia o rodzie. Mhm.
E, czułam okropny lęk i niepokój, widząc w ogóle Monikę. Ale po czasie stwierdzam, że było mi to bardzo potrzebne i jestem bardzo zadowolona, że wzięłam w tym udział. No.
Inna wracasz do domu?
Tak, oczyszczona.
<laughs>
<laughs> No.
A Mariola, a u Ciebie jak?
Em. <laughs> E, tak, było czuć, jak Monika przyszła, w sumie czułam, nie wiem co czułam, czułam coś, <laughs> ale było to potrzebne i ja inaczej Monikę odebrałam, bardzo tak, e, miałam do niej zaufanie od razu, tak?
Mm. Mhm.
E, więc, e, ufam, że dobrze wie coś, co robi i możemy po prostu popłynąć ze wszystkim.
Mhm.
E, tak, też się czuję oczyszczona i naprawdę lekko, e, i cieszę się, się, że te zajęcia były i że Monika tu była, było to coś potrzebnego, żeby może pójść dalej, e, A praca z żywiołami to było coś, co robiłam pierwszy raz. I w sumie nie wiem, co o tym <laughs> myślę. E, ale te zajęcia były bardzo jakieś takie... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Mm, nieodkrywcze.
Mhm.
Eee, potrzebne były na pewno, żeby przejść coś w sobie, tak?
W sobie. Ja myślę, że to są takie rzeczy, które no jeszcze będzie echo tego jakby po, po warsztacie, że tam zostały ruszone jakieś,
<laughs> Zrozumieć coś. Nie da się opisać. Na pewno.
Procesy.
e, jakieś struny, które gdzieś tam będziemy jeszcze wpadać na to, że wow, to o to chodziło na przykład w jakiejś sytuacji albo coś takiego, nie?
Coś było. Ja bym z chęcią jeszcze na coś takiego poszła, tyle, że no tutaj już miałam jakby wystarczająco.
Tu już
Już byłam przekonana, że nie dam rady emocjonalnie więcej, nie?
rady.
Ale na pewno yy, tak bym chciała jeszcze.
A czy takie uczucie, <laughs> przepraszam Cię, e, moim zamysłem jakby było, tworząc ten warsztat, że to poznanie jakby siebie, ta praca z rodem, ta praca też z żywiołami w nas, czyli w
No ja... No.
Mhm.
tym, jak w ogóle funkcjonujemy, w jakiej ekspresji i emocjach na co dzień, że to da Wam taką bazę bardziej do tego, żeby być przy sobie i żeby dzięki temu móc uczyć e, inne osoby, bo jak siebie nie mamy pozałatwiane i tak za bardzo, no to trudno jest jakby wyjść e, z czymś do, do kogoś innego. Czy to, ta moja myśl w jakiś tam sposób była słuszna, czy to odczuwacie tak, że coś żeście załatwiły w sobie takiego chociaż po troszeczkę, że możecie gdzieś jakoś bardziej, nie wiem, pójść do kobiet i im wskazać drogę, w jaką stronę mogą
Mhm.
To ja ogólnie w pierwszy dzień na kręgu powiedziałam, że pierwsze muszę pokochać siebie, żeby dać to innym, nie?
iść? Mhm. Tak, pamiętam to.
I od razu miałam łzy w oczach, ale ogólnie twierdzę, że po tym czasie na pewno jakaś garstka tego nauczyciela się pojawiła i też różne procesy myślę, że to przybliżą, ale na razie jeszcze to jest tak, takie minimum, ale na pewno się to zmieniło.
Mhm. Początek drogi. <laughs>
I takie zaufanie do siebie bardziej, no to piękne.
Tak, tak, tak.
Super, bardzo się cieszę.
Dokładnie. Ta praca z żywiołami jeszcze a propos, rzeczywiście mi e, jeszcze jakby siebie poznałam od strony, której siebie nie znałam, tak? I cały czas myślę o tych żywiołach, e, że to takie interesujące jest.
Mhm.
E, tak, no znając siebie samą, jakby lepiej będę w stanie przekazywać tą wiedzę i uczyć dziewczyny, jak siebie też poznawać, tak? No bo samoświadomości uczyć.
Mhm. Mhm.
Właśnie, tak jak mówisz, żeby być przy sobie, tak? E, to tak, zdecydowanie. Tak, no to poruszyło, to nie jest tak, że to coś załatwiło, tak, w rodzie, tylko to sprawiło, że no jestem bardziej przy sobie i ym, odkrywam rzeczy, których jeszcze nie odkryłam, się nad nimi zastanawiam, tak?
Takie otworzyło jakąś ścieżkę, nie?
Mhm.
Taką, takiego Chyba takiej akceptacji tego, jaki jesteśmy.
Tak, to też.
Mhm.
Tak?
Mhm.
No.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, to tyle.
<laughs>
<laughs> Zapraszam na kurs nauczycielski, następną edycję. A dziewczyny idą w świat. Mam nadzieję przekazywać gimnastykę i kręgi kobiet dalej.
Ile, ile można zrobić kursów nauczycielskich u Ciebie?
<laughs> Możesz być za każdym razem, <laughs> dopóki nie poczujesz, że już e, wszystko wiesz.
O, ja bym... <laughs> Nie, em, ja bym chciała coś jeszcze powiedzieć, bo naprawdę warto przyjechać do Ciebie na kurs. Robisz taką jakąś atmosferę e, ciepło, e, akceptacji, em, czego jeszcze?
Tak, takie ciepło. Mm.
E, no jest tak tutaj dobrze. Jest tak, że ja bym chciała jeszcze.
Mhm. No,
I ja się bałam tutaj przyjeżdżać, ale sobie pomyślałam w którymś momencie, sobie przypomniałam tę atmosferę z czerwca. Ja mówię, kurczę, czego ja się boję, było tak świetnie, było tak dobrze, było tak cudownie i, i nie, nie było żadnego takiego, ani jednego ścięcia, ani jednego jakiegoś nieporozumienia czegoś tam. My tu jesteśmy pięć dni, nie
tak.
I nie było żadnego, tak.
było niczego. I to dziesięć dwanaście kobiet, tak?
Aż zadziwiające, a naprawdę każda jest inna i każda wniosła coś od siebie, ale też każda wniosła w jakiś sposób taką otwartość i akceptację. To, co się tutaj zadziało, to w ogóle
Tak. Do tej samej atmosfery
No to czuć
cudowne.
to jest...
było to w tej atmosferze właśnie, że jest akceptacja, chociaż ja miałam różne tam przygody jeszcze mm, z niektórymi osobami, ale to właśnie, ale przerabiałam to w sobie i to były moje procesy, a nie to, że na przykład ktoś był nieźle nastawiony albo nie miał tej akceptacji, która była cały czas tutaj w powietrzu, także
Przerabiała się. W sobie. Mhm. Mhm.
Mhm.
super.
No, więc warto dla tej atmosfery.
<laughs> No.
Warto.
Tak.
Dziękuję Wam, kobiety, bardzo, bardzo za ten wywiad i za cały kurs i normalnie będę tęsknić.
Dziękuję również.
<laughs>
Mm. Dzięki bardzo.
My to sobie możemy Ciebie na YouTube włączyć, nie?
Dzięki.